Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i dziś pokażę Wam airdrop, drugą część airdropu SmartX. Na pierwszą część niestety się nie załapałem, w ogóle o nim nie wiedziałem. Druga część jest bardzo fajna. Macie link w opisie. Po wejściu na stronę, kliknięciu w link, macie taką stronę, ona jest przystosowana pod telefon, akurat szkoda, że nie ma aplikacji. Mamy angielski i chiński język, domyślnie chyba jest chiński, więc tutaj sobie klikacie ten guziczek i wam przełącza na angielski. Wklejacie swój adres portfela Ethereum, klikacie login, przy pierwszym zalogowaniu wyskoczy wam jeszcze potem takie powiadomienie, że mamy wpisać kod polecający, bo inaczej się nie zalogujemy. Kod polecający mój macie też również w opisie, więc możecie wpisywać śmiało mój kod polecający. Tak wygląda to po zalogowaniu. Tutaj jest mój kod polecający C7wcy8. Ten kod wpisujecie przy logowaniu pierwszym, bo inaczej się nie zalogujecie. No i to jest taki jakiś mining. Mamy 60 leveli, możemy tutaj zdobywamy te monety SmartX i to nam wydobywa max, jest 1150 monet. Jak widzicie tutaj co każdy level mamy więcej tych monet, nam się może nazbierać. No i gdy chcemy je odebrać, klikamy sobie na to, później wpisujemy kod, który jest tutaj Q, X, I, H, Enter i kod jest dobrze wpisany. Tutaj nam dodało do mojego balansu monety. Jak będę miał 8300 monet, będę mógł ulepszyć na kolejny poziom moją kopalnię, wtedy będę więcej zdobywał. A im wyższy poziom, tym więcej SmartX dostajemy codziennie. Tutaj klikamy sobie My Rewards, Rewards na tą skrzyneczkę i wyświetla nam się dni i którego dnia ile dostaliśmy. Tutaj jak widzicie pierwszego dnia, jak się zalogowałem, nie dostałem nic, drugiego dnia już dostałem 8 SmartX, a trzeciego dnia 72, czyli 10 razy więcej tak naprawdę.
I tak z kolejnym dniem, im wyższy poziom mamy, tym więcej zdobywamy SmartX. No i w sumie to by było na tyle. Jeszcze co ważne, kiedy nam to wypłacają? Wypłacają nam to co miesiąc, czyli te tokeny zebrane w styczniu dostajemy na początku lutego, te w lutym zebrane dostajemy na początku marca. I tak cały czas. Więc zapraszam do rejestracji, logowania tutaj tak naprawdę, bo logujemy się tylko adresem naszym Ethereum. Wpisujemy przy pierwszym logowaniu kod polecający i zgarniamy tokeny SmartX. Także to by było na tyle. Oczywiście jeszcze zapraszam do moich dwóch grup na Facebooku. Początkujący programiści i zarabianie w internecie. Oczywiście zachęcam do łapkowania i subskrypcji kanału po więcej nowych filmów i cześć!